Postoimy tutaj, ja nie chcę daleko, bo potem nie będziemy mieli tu miejsca, wiesz? Wszyscy będą stali, co? Jasiu. Tak? A co nam szkodzi? Ja się oprę.
Zobaczymy ich pierwszą kąpiel w roku 2015, ale zanim to się stanie, to teraz wszystkie morsy powolutku zapraszam przed scenę. Bardzo proszę, aby wszyscy ustawili się przed sceną. Za chwilę, za 5 minut rozpoczynamy nasze spotkanie. Państwo widzą morsy, niektóre poprzebierane i właśnie spośród nich wybierzemy dzisiaj trzy najlepiej wyglądające, najciekawiej przebrane od istnienia tego klubu. Tak więc rzeczywiście dzisiaj wiele akcji, wiele okazji do tego, żeby świętować. Rozpoczynamy o godzinie 13, czyli morsy, bardzo proszę, ustawiamy się przed sceną. Wszystkie morsy, bardzo proszę, ustawiamy się powolutku przed sceną, tak abyśmy mogli za 2-3 minuty rozpocząć nasze spotkanie, naszą zabawę. Rok 2015 w zimnej wodzie. Dzisiaj temperatura powietrza wynosi około 4 stopni Celsjusza, aczkolwiek odczuwanie tej temperatury jest troszeczkę na poziomie troszeczkę niższym, no bo jest dosyć silny wiatr, temperatura wody wcale nie jest niższa od temperatury powietrza, tak więc warunki, w których przyjdzie po raz pierwszy wykąpać się morsom w 2015 roku, dzisiaj dla nich, przyznam szczerze, nie dla nas ciepło odzianych, są wcale nie wymagające.
Niech pan nam zrobi. Pani z Ukrainy przyjechała tu. Marika, rusz się. Aha, mamy zdjęcie, Ela.
Oni kąpali się naprawdę w zdecydowanie niższych temperaturach. Były takie lata, gdzie temperatura powietrza spadała poniżej 20 stopni Celsjusza, a temperatura wody no po prostu za 2 minutki. Ale Państwo na razie mogą się, na razie się ustawiamy, drodzy Państwo, przodem do sceny, dobrze? Na razie przodem do sceny, bo tutaj kilka ważnych uroczystości, kilka ważnych wydarzeń towarzyszących naszemu spotkaniu.
Fajnie, nie?
Mamy jeszcze chwilę, panie prezesie, panie prezydencie, decydujcie, kto wygląda najciekawiej. Muszę Państwu powiedzieć, że naprawdę tutaj i widzimy Śnieżynkę, pięknie się prezentuje, ale tutaj jest lechista również, tak, który może zadba o to, żeby biało-zielone barwy znowu, znowu zaczęły wygrywać. Ale widzimy Jana doktora Morsika, tutaj pięknie przebrany z herbem Gdańska i z receptą numer 1 2015 na to, aby być zdrowym. Kąpać się w zimnej wodzie. Tak, to dalej już nie będę czytał, bo to jest taka dosyć ciekawa. Państwo zresztą będą mogli przeczytać, jak będzie paradował przy Państwu, jaka to recepta na to, aby być zdrowym. No dobrze, panie prezesie, panie prezydencie, musi być decyzja, bardzo proszę.
Ja po prostu uważam, po naszej wspólnej analizie, chyba że tu jakieś będą głosy sprzeczności, że jako pierwsze miejsce Śnieżynka taka kochana, piękna, wygrywa. Zapraszamy na scenę Śnieżynkę. No i Lechista, no przecież Lechia Gdańsk, słuchajcie. I słuchajcie, ja uważam, jako przewodniczący komisji, mogą być jakieś głosy różne, że jedyną osobą, która podkreśla akcent naszego 40-lecia jest Ala, która pokazuje, że minęło 40 lat.
Tak, to wylatała ta śnieżynka.
Proszę, Alu, na scenie.
Zapraszamy panią, ale proszę zabrać pani Alu koniecznie, bo to jest to, co zdecydowało w dużej mierze o tym, że pani została wybrana.
Aldona. Ty, to pewnie Aldona.
Czyli uwaga, Śnieżynka, drodzy Państwo, wielkie brawa. Pan prezydent już wręczył nagrodę. Jest lechista, oby na chwałę biało-zielonych. Na pewno, zapewnia, że tak będzie.
Nie, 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 nie.
I pani Ala, 40 lat, mija gdańskim morsom, wielkie brawa, przebranie bałwanka, ale podkreślające, drodzy Państwo, ten bardzo istotny czas, który upłynął.
Ale ten lechista mi się podoba.
Bo świat tak ci podsuwa uroki swe, że pełną garścią brać. Na karuzeli życie Pokręcisz się, bylebyś tylko nie za wcześnie spadł. A gdy cię czas pogania, przodem puszczaj drania, bo masz 40 nowych, bo masz 40 nowych, bo masz 40 nowych lat.
40 nowych lat przed wami, oby w zdrowiu, w dobrej kondycji, w dobrym samopoczuciu. Drodzy Państwo,
Jak ja powiem proszę, to tak po chwili się przedstawić. I co pani o nich myśli, dobra? Jeszcze chwileczkę.
I podskoki góra, hop, góra, góra, hop, hop. Ramiona góra.
Proszę bardzo.
Ramiona Państwu, jestem z Gdańska, Stefania, mieszkam nad morzem, na Przymorzu.
I dół. Podskoku dookoła, dookoła, druga strona.
Od pewnego czasu podziwiam właśnie tych wspaniałych ludzi.
Przepraszam, pani sobie mikrofon za blisko, tak musi być, bo twarz
Okej. Dół, dół,
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
zasłania, no właśnie.
dół, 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 dół.
Tak, jeszcze raz, ale tylko jak pani podziwia, proszę bardzo.
Dodajemy wyskok. Hop, hop, hop.
Podziwiam
Dobrze, ramiona.
uczestników morsów. Naprawdę za hart ducha, za radość, za wysiłek, który tu wykonują.
Okej, raz. Mocno dół, hop.
I naprawdę to jest coś wspaniałego. Nie mam słów podziwu dla nich. Jest. Co?
Jeszcze raz, kamera mi się nie włączyła ze wzruszenia, moja wina.
Ramiona góra.
Przepraszam, króciutko tylko.
I dół. Góra.
Podziwiam za harducha, za to. Przepraszam, proszę.
I dół, jeszcze raz góra.
Podziwiam za hart ducha tych wspaniałych ludzi w różnym wieku.
Okej, same nogi, mocny, głęboki przysiad. Dół, dół, pół przysiad.
Znam również osobę, która tu uczestniczyła od 40 lat. Jest to pani Aldona Kozłowska, ale nie wiem, czy ona dzisiaj jest.
Okej, znowu ramiona góra.
Chyba ją daleko widziałam.
Marszujemy.
I naprawdę warto spróbować.
Lewa, lewa, ramiona góra.
Może ja się kiedyś skuszę.
Krążenia. Hop.
To wszystko, dziękuję bardzo.
A to pani ma fantazję, dziękuję i gratuluję.
Dodajemy bieg.
kąpią się w roku 2015 w Morzu Bałtyckim. Twardziele, zahartowani, ale niektórzy z nich dzisiaj po raz pierwszy to zrobią. Także ich debiut, ich początek wielkiej przygody. W jakich jesteście nastrojach? Czy jesteście w dobrej kondycji? Czy jesteście gotowi na to, aby powitać nowy rok 2015? A my z wami będziemy wam klaskać. Uwaga, teraz powolutku odwracamy się, ale uwaga, uwaga! Chodzimy szpalerem. Nie, jeszcze nie. Na moje hasło. Bardzo proszę, Neptun i Proserpina ustawiają się przy choince. Neptun i Proserpina przy choince, a wszyscy za nimi. Jeszcze ci, którzy są ubrani, proszę idą do szatni, zdjąć rzeczy.
Ci, którzy mają rzeczy, jeszcze zdejmują, a Proserpina i Neptun jako pierwsi stoją przy choince. Czekamy. Wszyscy za nimi. Proszę ustawić się na całej długości, tak żeby to nie była taka bardzo szeroka ława, tylko żeby to była zwarta grupa. I już za chwilę oczywiście tym szpalerem ruszycie do wody, tak aby między tymi barierkami zmieścić się i wejść do Bałtyku.
O, Ela, tam stoi pani Aldona, widzisz?
To jest ta Aldona tam na środku, w takiej czapce popielatej, zielonej takiej koło tego psa tam po lewej na środku.
Poczekajmy na wszystkie morsy, które jeszcze były w odzieniu, które jeszcze rozgrzewały się w ciuchach, tak aby za chwilę... O, przystojni mężczyźni w muszkach jeszcze do nas zmierzają, bardzo proszę. Poczekajmy, aż wszyscy dołączą. Jeszcze trochę podskoków, jeszcze trochę wymachów ramion, wymachujemy ramionami, tak, tak, ręce do góry, tak, jeszcze kilka głębokich oddechów, kilka podskoków.
No, jest, przyszła, już nie bierze udziału. Ona już ma prawie 90 lat, wiesz.
Zerkam, czy wszystkie morsy są, jeszcze chwilę poczekajmy. Za chwilę będą już w wodzie, za chwilę powitają rok. Tak, oklaski, brawa, tak! I nowy rok 2015 witają morsy Gdańska i przyjaciele. Wielkie brawa dla nich, drodzy Państwo, wielkie brawa! I na końcu saksofonista, wielkie brawa, proszę bardzo, z tanecznym krokiem i jeszcze kolejna osoba. Pierwsza kąpiel, rok 2015, powitany przez gdańskie morsy. Wielkie brawa dla nich wszystkich, dla tych prawdziwych twardzieli. Brawa. Naprawdę to są prawdziwi twardziele, ludzie zagadkowi, o to chodzi, aby w ten sposób hartując się unikać przeziębień i różnych innych problemów ze zdrowiem. Tak więc dziękujemy im za to, że rzeczywiście może wielu z nas także zaraża taki zdrowy sposób życia i zobaczymy w sposób Państwa za rok zdecyduje się, aby dołączyć do tych, którzy tutaj wspólnie z nimi wykąpać się w wodzie w 2015 po raz pierwszy w swoim życiu. Tak więc dziękujemy wszystkim za to, że czas naszą wspólnie z nami. Cieszymy się, że już teraz Powitać rok 2015, cudowny rok nowy, oby dobry dla was wszystkich, oby najlepszy, drodzy Państwo. Wszystkiego dobrego, radosnego 2015 roku.